Witajcie, moi drodzy, na kanale. Serdecznie Was witam w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. A moi drodzy, dzisiaj trochę poleniuchuję i przeczytam artykuł, który spodobał mi się. Tytuł artykułu jest Młode wino w nowych bukłakach. Artykuł zamieszczony jest na stronie Chleb z Nieba autorstwa pastora Zaka Ponen. Kochani, czytam. Młode wino w nowych bukłakach. Wprowadzenie. <clears throat> W dzisiejszych czasach wielu wierzących zostało sprowadzonych na manowce i znalazło się w duchowej niewoli, ponieważ zostali napojeni starym winem, czyli ludzkimi naukami, które denominacje chrześcijańskie dodały do Słowa Bożego lub którymi w ciągu ostatnich 20 wieków zastąpiły Słowo Boże. Gdy takim osobom proponowane jest młode wino, to mówią, że stare też jest dobre. Ewangelia Łukasza 5:39. I nadal rok po roku żyją w duchowej pustce. Większość chrześcijan nie chce zrezygnować z nauk starszych, z tak zwanej swojej tradycji, nawet gdy widzą, że są one wyraźnie sprzeczne z Bożym Słowem. Lecz jeśli chcesz wypełnić w swoich czasach Boży plan dla swojego życia, to musisz wrócić do wiary w to, co Bóg objawił swoim apostołom i prorokom. Jak to ujmuje Nowy Testament. Lecz żeby do tego wrócić, to trzeba zdecydowanie odrzucić każdą tradycję, która koliduje ze Słowem Bożym. Mateusza 11:12. Ta książka może zmienić Twoje życie i Twoją służbę, gdyż obala wiele religijnych mitów, które nie mają uzasadnienia w Słowie Bożym. To z kolei może Cię uratować od łez i potępienia, gdy podczas sądu staniesz przed Chrystusem, aby zdać Mu relację ze swojego życia. Więc kto ma otwarty umysł i pragnące serce, niech korzysta. Młode wino w nowych bukłakach. W Ewangelii Łukasza 5:37 Jezus mówi, że młode wino trzeba wlewać do nowych bukłaków. Młode wino to duch Jezusa mieszkający w człowieku, a nowy bukłak to Kościół budowany przez Jezusa. Młode wino. Stare wino skończyło się na weselu w Kanie Galilejskiej, na które zaproszono Jezusa. Stare wino powstaje przez wiele lat i jest wynikiem ludzkich zabiegów, które nie są w stanie zaspokoić duchowych potrzeb człowieka. Stare Przymierze mówi o życiu według prawa. Zanim Pan da komuś młode wino, to najpierw musi się skończyć stare wino. Gdy stare wino się wyczerpuje, to Pan czeka, gdyż nie może nam dać młodego wina, zanim nie skończy się stare.
Cytat. Gdyż tak mówi Jahwe, uratujesz się tylko wtedy, gdy się nawrócisz, gdy mi zaufasz i gdy zachowasz spokój. Ale ty mówisz, ucieknę, zwrócę się o pomoc do Egiptu. Ludzkie możliwości to oznacza. Dlatego będą cię ścigać twoi wrogowie, a Pan będzie czekał, aż dobiegniesz do końca i zwrócisz się do Niego, aby mógł ci pokazać swoją miłość, abyś go wywyższył, a On mógł ci błogosławić. Błogosławieni wszyscy, którzy czekają na pomoc od Pana. Izajasza, 30 rozdział, od 15 do 18. Jeśli wielokrotnie próbowałeś przezwyciężyć grzech i za każdym razem poniosłeś porażkę, wtedy jest to lekcja, podczas której Bóg chce ci uświadomić, że jeśli polegasz na własnych siłach, to nigdy nie zwyciężysz. Człowiek jest tak długo pokonany przez grzech, jak długo żyje pod prawem. Główną rzeczą, którą Bóg chce uczynić w życiu każdego człowieka, jest to, żeby przestał polegać na własnych siłach. Zanim Jezus uczynił cud w Kanie Galilejskiej, to czekał, aż skończy się stare wino, a teraz czeka, aż człowiek się mu podda. Wszystkie nasze porażki mają nas doprowadzić do kresu naszych sił, bo Bóg ukazuje swoją moc tylko w naszej słabości. Drugi list do Koryntian 12:9. Własne możliwości możesz obserwować podczas pokus i prób wiary, gdy reagujesz gniewem lub słowami goryczy, gdy się usprawiedliwiasz, gdy krytykujesz i bez litości osądzasz innych, gdy pożądasz rzeczy materialnych, gdy walczysz o własne prawa i swoją reputację i gdy się mścisz. Takie postawy i im podobne pokazują, jak silne jest twoje ego, czyli ile jest w tobie starego wina. Jezus wtedy czeka na uboczu i nie podejmuje żadnych działań. Jeśli pozwolisz Bogu, aby cię łamał, jeśli ukorzysz się i zrezygnujesz z własnych praw oraz dobrej reputacji, to Bóg szybko wprowadzi cię do życia w nowym przymierzu. Wszystkie trudne chwile, które przechodzimy, takie jak smutek, frustracje, rozczarowania, mają sprowadzić do parteru ludzkie ego. W taki sposób Bóg postępował z Hiobem, aż Hiob doszedł do parteru i leżąc twarzą w popiele powiedział: Panie, jestem nędznikiem, jestem zerem, cóż ci odpowiem?
W milczeniu kładę swoją rękę na ustach. Znałem Cię jedynie ze słyszenia, a teraz zobaczyłem Cię na własne oczy. Więc odwołuję moje słowa i kajam się w prochu i popiele. Hioba, 40 rozdział, werset 4, 42 rozdział, werset 5 do 6. Tak jest zawsze wtedy, gdy Bóg kogoś łamie, aby mu się objawić. Gdy Bóg przez 40 lat łamał Mojżesza, który na początku uważał się za wybitnie wykształconego przywódcę, to gdy 40 lat później otrzymał widzenie, to mówił: Panie, nie jestem dobrym mówcą, wyślij kogoś innego. Księga Wyjścia 4, 10, 13. Tak samo było z prorokiem Izajaszem. Gdy ujrzał Bożą chwałę, to rzekł: jestem zgubiony, gdyż jestem człowiekiem o nieczystych ustach. Izajasza 6:5. A gdy Bóg objawił się Danielowi, to Daniel całkowicie opadł z sił. Daniela 10:8. Czyli też został sprowadzony do parteru. Gdy napełnionemu duchem apostołowi Janowi po 65 latach chodzenia z Bogiem Jezus objawił się na wyspie Patmos, to Jan padł niczym martwy u jego stóp. Objawienie 1:17. Tak się dzieje z każdym człowiekiem, który doświadcza Bożej chwały. Głowa takiego człowieka jest wtedy przy ziemi i nie otwiera on swoich ust. Gdy Bogu uda się kogoś doprowadzić do tego miejsca, wtedy może wlać w niego młode wino, czyli dać mu nowe życie, boską naturę i wprowadzić go w nowe przymierze, zapieczętowane krwią Jezusa. Oby wszyscy jak najszybciej doszli do tego miejsca i przez wszystkie nasze dni żyli przed Bogiem z twarzami przy ziemi. Ponieważ droga sprawiedliwych jest jak blask zorzy porannej, która świeci coraz jaśniej aż do białego dnia. Przypowieści 4:18 i przeobraża się z małej chwały w coraz większą chwałę. 2 do Koryntian 3:18. Apostoł Jan mówi o chodzeniu w światłości. 1 Jana 1:7. Nie chodzi tutaj o poruszaniu się w oświetlonych miejscach, tylko o życiu w społeczności z tym, który jest światłością. Dzięki temu człowieka przenika coraz większa światłość i widzi w sobie coraz więcej ukrytych grzechów, którymi jest przesiąknięty, czego wcześniej nie był świadomy. I wtedy może się oczyszczać krwią Jezusa ze swoich grzechów. Więc im bardziej człowiek zbliża się do Pana, tym bardziej zaczyna dostrzegać własne grzechy i przestaje wskazywać na grzechy innych ludzi. Człowiek świadomy obecności Jezusa i własnych grzechów nie rzuca już tak chętnie kamieniami w kobiety i nie krzyczy: to jest cudzołożnica. Tylko zaczyna wołać: jestem nędznym człowiekiem, któż mnie wyzwoli z mego ciała, które prowadzi mnie do śmierci. List do Rzymian 7:24.
Adam wskazywał palcem na żonę, nawet gdy stał przed Bogiem. Księga Rodzaju 3:12. I Pan mu uświadomił ten grzech. 3:17. To samo Pan chce zrobić z każdym człowiekiem. To jest prawdziwy test. Czy żyjesz w Bożej obecności? Czy twoim życiem kierują jakieś religijne dogmaty? Jeśli w twoim życiu osobistym, małżeńskim lub duchowym wyczerpie się stare wino, wtedy jest to najwyższy czas, aby zacząć szczerze szukać Bożego oblicza i wyznać Bogu ten stan, gdyż tylko On może ci dodać młode wino. Na weselu w Kanie Galilejskiej młode wino nie zostało wyprodukowane przez ludzi. To było ponadnaturalne Boże działanie. To samo może się wydarzyć w życiu każdego człowieka. Bóg chce wkładać swoje prawa do ludzkich umysłów, wypisywać je w ludzkich sercach i sprawiać, że człowiek chce pełnić Jego wolę. Hebrajczyków 8:10, Filipian 2:13. Bóg chce obrzezać serce każdego człowieka, aby go pokochał i zaczął postępować zgodnie z Jego przykazaniami. Księga Powtórzonego Prawa 36, Ezechiela 36:27. Bóg chce, aby to było Jego dzieło, tak samo jak młode wino w Kanie Galilejskiej, bo na tym polega życie w Bożej łasce. Samemu nie wyprodukujesz życia w Chrystusie, nawet wtedy, gdy będziesz się starał, starał bardzo. Jeśli jednak będziesz codziennie nosić w swoim ciele śmierć Jezusa, czyli brać własny krzyż, uśmiercając własne ja, swoją krnąbrność i upór oraz rezygnując z własnych praw i dobrej reputacji, to Bóg obiecał, że napełni twoje życie młodym winem. 2 do Koryntian 4:10. Tę drogę musi przejść każdy chrześcijanin, patrząc nieustannie na Jezusa i porównując się tylko z Nim. Gdy wejdziesz na tą drogę, to z twojego serca będzie nieustannie dobiegać wołanie: o ja nieszczęsny. I zawsze będziesz wiedzieć, czego nie robić, aby podobać się Jezusowi, nawet wtedy, gdy przezwyciężysz grzech w swoim życiu. Ludzie, którzy porównują się z innymi, to duchowi głupcy, 2 do Koryntian 10:12, bo porównywanie się z innymi ludźmi to najkrótsza droga do bycia dumnym z samego siebie i własnych grzechów. Duchowa pycha nie zagraża człowiekowi tylko wtedy, gdy zawsze porównuje się z Jezusem. Dlatego Duch Święty najpierw ukazuje nam w Słowie Bożym chwałę Jezusa, a następnie chce nas do Niego upodobnić. 2 do Koryntian 3:18. Apostoł Paweł mówi, że ma w życiu tylko jeden cel, którym było osiągnięcie Bożego celu. Filipian 3, 13, 14. A potem mówi: bądź święty, Miej czyste sumienie i nie żyj w żadnym grzechu. Nastaw się na osiągnięcia doskonałości i nie ustawaj w wysiłkach, aby stać się taki jak Jezus. Taka postawa cechuje wszystkich dojrzałych chrześcijan. Służba i ewangelizacja to w życiu dojrzałych osób sprawy drugorzędne. Apostoł Jan dodaje, że dzięki chodzeniu w światłości nie tylko ma się społeczność z Bogiem, 1 Jana 1,7, ale dochodzi się też do duchowej jedności z innymi wierzącymi. Powód jest bardzo prosty. Człowiek, który chodzi w Bożej światłości i żyje przed obliczem Boga, zawsze jest świadomy własnych braków i nieustannie weryfikuje samego siebie, dlatego nie wskazuje na słabe strony innych ludzi. Dlatego między braćmi idącymi tą drogą nie ma konfliktów. To jest wąska droga, która prowadzi do życia wiecznego, o której Jezus powiedział, że niewielu ją znajduje. Mateusza 7,14. Sąd zawsze rozpoczyna się od domu Bożego. Również sąd sprawiedliwych. Bóg przebywa teraz w niedostępnej światłości. 1 Piotra 4, 17, 18, 1 Tymoteusza 6, 6. Bo któż może żyć z ogniem trawiącym? Tylko ten, kto postępuje sprawiedliwie, kto zwraca uwagę na samego siebie, kto mówi prawdę, kto brzydzi się nieczystym zyskiem, kto nie przyjmuje łapówek, kto nie ma udziału w rozlewie krwi i czynieniu zła. Izajasza 33, 14, 15. Grzechem przełożonego zboru w Laodycei było to, że nie osądzał samego siebie, co jest bardzo częste wśród starszych, dlatego nie widział, że jest ślepym i nagim nędzarzem. Objawienie 3,17. Oby każdy z nas przez wszystkie swoje dni żył przed obliczem Boga w ciągłym uniżeniu i osądzaniu samego siebie, nieustannie wołając: o ja nieszczęsny. Nawet gdy osiągniesz najwyższy stopień świętości, jaki może osiągnąć zbawiony grzesznik, to nadal szczerze, uczciwie i bez fałszywej pokory mów: jestem najmniejszym ze wszystkich wierzących i największym grzesznikiem. Efezjan 3,8, 1 Tymoteusza 1,15. Dzięki temu będziesz mieć społeczność z wierzącymi, którzy idą tą samą drogą, i wasza społeczność będzie się stopniowo stawać coraz bardziej podobna do społeczności, jaką ma ojciec z synem. Jana 17,21. To jest właśnie młode wino, które chce nam dać Jezus. Nowy bukłak. Wiele osób, które do tej pory zgadzały się z tym przesłaniem, może nie chcieć zapłacić ceny za nowy bukłak. Ale Jezus powiedział, młode wino trzeba wlewać do nowych bukłaków. Łukasza 5,38, Więc tutaj jest testowane nasze posłuszeństwo. Młode wino otrzymuje się poprzez staczanie bitwy z grzechem, a zdobywanie nowego bukłaka to rezygnacja z tradycji religijnych, które unieważniają Słowo Boże. Wielu ludziom jest znacznie trudniej uwolnić się od ludzkich tradycji niż od grzechu. Dlatego Królestwo Boże posiądą tylko gwałtownicy, Mateusza 11:12. Ponieważ tradycji nie da się zwyciężyć inaczej, jak tylko poprzez brutalne odcięcie. Jezus nie został ukrzyżowany z powodu tego, że sprzeciwiał się grzechowi, lecz z powodu tego, że sprzeciwiał się tradycjom religijnym, które w Izraelu wyparły Słowo Boże. Marka 7, 1, 13. Został ukrzyżowany, ponieważ obnażał obłudę przywódców religijnych i nonsens ich tradycji oraz z powodu tego, że wygnał ze świątyni ludzi, którzy się tam dorabiali w imię religii. Tym, co najbardziej rozwścieczyło przywódców religijnych i spowodowało, że zaczęli się domagać, aby go ukrzyżowano, był jego zapał w oczyszczaniu domu Bożego. Ludzie nie będą się domagać krzyżowania nas za zgłoszenie przesłania o młodym winie, i braniu własnego krzyża. Ale jeśli jesteś zdecydowany głosić całą Bożą prawdę, która mówi, że młode wino trzeba wlewać do nowych bukłaków, to spodziewaj się sprzeciwu ze strony hierarchów z wszystkich wyznań chrześcijańskich, jakie są na tym świecie. Jezus powiedział, że młodego wina nie można wlewać do starych bukłaków, ponieważ stary bukłak nie jest w stanie się rozciągnąć i podczas fermentacji zostaje rozerwany. Stary bukłak nadaje się tylko na stare wino, lecz do młodego wina w ogóle się nie przydaje. Żydowski system religijny, czyli ówczesny stary bukłak, Bóg dał Mojżeszowi na stare wino. Ale kiedy przyszedł Jezus i ustanowił nowe przymierze, to zaczął być potrzebny nowy bukłak, bo stary się do tego nie nadawał. Jezus powiedział, że starego bukłaka nie ma sensu nawet łatać, bo łaty też go rozerwą. Łukasza 5:36. Można by pomyśleć, że chrześcijanie pozbyli się starego żydowskiego bukłaka i teraz mają nowy bukłak, którym są kościoły chrześcijańskie. Ale jeśli uważniej przyjrzysz się temu, co nazywasz swoją denominacją, to możesz być zaskoczony, gdyż znajdziesz w nim większość cech Starego Przymierza. Rozważmy tylko trzy przykłady, których jest znacznie więcej. Po pierwsze, wśród Żydów było jedno plemię Lewitów, którzy byli kapłanami i zajmowali się sprawami religijnymi. Dlatego w Starym Przymierzu nie każdy Żyd mógł być kapłanem, a w Nowym Przymierzu wszystkie odrodzone osoby są kapłanami. 1 Piotra 2,5, Objawienie 1,6. Chociaż teoretycznie o tej prawdzie wie większość wierzących, to jednak bardzo rzadko jest ona praktykowana. Prawie każda denominacja ma swoich etatowych kapłanów, czyli pastorów lub tak zwane Boże sługi, którzy prowadzą ludzi w wielbieniu Boga tak samo jak Lewici w Izraelu.
Tylko oni mogą chrzcić nowo nawróconych i łamać chleb podczas wieczerzy, a w zamian są opłacani z dziesięcin Bożego ludu. Na nabożeństwach starają się dominować, nie dając możliwości usługiwania reszcie ciała Chrystusa. Teatr jednego aktora. To model kościoła typowy dla starego bukłaka. W Nowym Przymierzu każdy wierzący może pić młode wino, może być namaszczony Duchem Świętym i może mieć dary Ducha Świętego. Spotkanie ma zaczynać dwóch lub trzech proroków. Jeden lub dwóch może mówić językami, pod warunkiem, że jest tam ktoś, kto ma dar wykładania języków. A każdy wierzący ma prawo prorokować i budować Kościół. To jest nowy bukłak. 1 Koryntian 14, 26, 31. W wersecie 13 pierwszego listu do Koryntian, mówiącym o miłości, jest opisane młode wino. Natomiast werset 12 i 14 w rozdziale tego listu jest opisany nowy bukłak. Ale ilu wierzącym zależy dzisiaj, aby te rzeczy odbywały się zgodnie z Bożą wolą? Niestety, bardzo niewielu. Większość jest zadowolona ze starego bukłaka i opłacania lewitów. Po drugie, Żydzi mieli swoich proroków, którzy pytali Boga o Jego wolę, bo w tamtym czasie tylko prorocy mieli Ducha Świętego, ale w Nowym Przymierzu prorocy pełnią zupełnie inną funkcję. Teraz zajmują się budowaniem ciała Chrystusa, Efezjan 4, 11, 12. Dzisiaj wierzący nie muszą już chodzić do proroków, aby poznać Bożą wolę dla swojego życia. Hebrajczyków 8, 11, 1 Jana 2, 27. Gdyż każdy wierzący może otrzymać Ducha Świętego. A jednak wielu wierzących nadal żyje w starym bukłaku i chodzi do różnych mężów bożych, aby się dowiedzieć, co robić, kogo poślubić, jaką pracę podjąć i tak dalej, i tak dalej. Po trzecie, Żydzi byli dużą grupą ludzi rozrzuconych na wielkim obszarze, która miała swoją centralę w Jerozolimie i ziemskiego przywódcę będącego jednocześnie najwyższym kapłanem. W Nowym Przymierzu Jezus jest najwyższym kapłanem, a jedyną centralą jest Boży tron. Żydzi mieli świecznik z 7 ramionami, menorę, które wychodziły z jednego pnia. Księga Wyjścia 25, 31, 32. To był stary bukłak. Nowe Przymierze nie jest jednym świecznikiem z odgałęzieniami, gdyż każdy lokalny zbór ma być oddzielnym świecznikiem. Można to wyraźnie zobaczyć w objawieniu Jana 1, 12, 20, gdzie w przeciwieństwie do żydowskiej menory 7 zborów Azji Mniejszej jest przedstawionych jako 7 oddzielnych świeczników, a Jezus jako głowa tych zborów porusza się pośród nich. W tamtych czasach nie było żadnego papieża, prezbitera generalnego ani naczelnego biskupa całej denominacji. Na ziemi nie było wtedy ani jednego starszego, który byłby ostatecznym głosem w każdej sprawie.
Każdy zbór był zarządzany przez miejscowych starszych, którzy odpowiadali tylko przed Panem jako głową Kościoła. Dzisiaj większość chrześcijan jest zrzeszonych w denominacjach, tak zwany stary bukłak, które mają swoje nazwy lub bezimiennych strukturach, które twierdzą, że nie są denominacjami, ale wykazują wszystkie cechy korporacji religijnej. Każdy taki system jest starym bukłakiem. Aby zapobiec szerzeniu się korupcji, Bóg ustanowił nowy bukłak, czyli lokalne zbory. Gdyby 7 zborów Azji Mniejszej należało do jednej denominacji, to wszystkie zostałyby zwiedzione przez doktryny Nikolaitów, nauki Bileama i fałszywe proroctwa Jezebel. Objawienia 2, 14, 15 i 20. Ale ponieważ wszystkie były oddzielnymi świecznikami, dlatego dwa z nich, Smyrna i Filadelfia, mogły zachować duchową czystość. Więc jeśli chcesz zachować duchową czystość, to pozbądź się starego bukłaka swojej denominacji. Niech Pan wzbudzi w waszej ziemi wielu ludzi, którzy odrzucają ludzkie tradycje. Mateusza 11, 12, które zniewoliły już bardzo wielu ludzi i zaczną w swoich miejscowościach budować prawdziwe ciało Chrystusa. Powyższy tekst jest fragmentem książki brata Zac Poonen pod tytułem Młode wino w nowych bukłakach. Kochani, pozwoliłem sobie przeczytać ten artykuł. Myślę, że on jest na czasie. Myślę, że warto rozważyć ten tekst, jak również podane odnośniki do Pisma Świętego, ze względu na to, żebyśmy się zdiagnozowali, czy my żyjemy w Starym Przymierzu, czy my żyjemy pod Nowym Przymierzem. Kochani, życie w Starym Przymierzu, pod prawem, pod literą, pod jakąś tylko wiedzą, pod zewnętrznymi normami, w tak zwanym fałszywym chrześcijaństwie, no, nie daje nam błogosławieństwa. Tam się manifestuje prawo grzechu i śmierci. Tam się manifestuje służba śmierci, służba grzechu. Więc, kochani, uciekajmy, porzucajmy wszystko to, co Bogu się nie podoba. Po prostu. Natomiast, jeżeli już jesteśmy osobami wierzącymi, to Bóg w Chrystusie Jezusie połączył nas z samym sobą przez wiarę. I dzisiaj stanowimy żywy organizm, żywy Kościół złożony z żywych naczyń, z żywych członków, członków ciała Chrystusa Jezusa. Jesteśmy uczestnikami jednego żywego chleba. Należymy do Pana, jesteśmy duchem Pana, duchem Jezusa Chrystusa napełnieni. I Bożym pragnieniem jest to, abyśmy trwając w Chrystusie Jezusie żyli poprzez Jego życie, abyśmy żyli tutaj, doświadczając mocy zmartwychwstania i w ten sposób wedle Bożej woli, abyśmy sprawowali swoje zbawienie, tak?
Bożym pragnieniem jest to, abyśmy żyli w duchu życia, abyśmy poznawali to prawo ducha życia, które łamie przekleństwo starego bukłaka. Prawo ducha życia łamie prawo grzechu i śmierci. A tylko i wyłącznie chrześcijanie, którzy żyją jako sprawiedliwi w Chrystusie Jezusie, mogą poznawać prawo ducha życia. I to prawo ducha życia daje życie. Więc kochani, pobudka, obudźmy się, poddajmy się Panu, idźmy i módlmy się choćby teraz, choćby dzisiaj i prośmy Boga, aby dał nam światło, jak to jest z nami naprawdę. Pod jakim prawem my żyjemy? Czy pod prawem, pod którym żyją stare bukłaki, prawem grzechu i śmierci, czy też żyjemy w Chrystusie Jezusie jako sprawiedliwi przez wiarę w Niego i poddajemy się, doświadczamy, poznajemy prawo ducha życia, w którym jesteśmy błogosławieni, w którym przyoblekamy obietnice, które są w Chrystusie Jezusie, aby tym samym sposobem stawać się uczestnikiem Jego natury. Modlę się o to, aby Pan otworzył nasze serca na prawdę, którą On chce wydać o nas. Modlę się o to, aby Bóg przez swojego Świętego Ducha objawił nam nasz stan. Dziękuję Wam za uwagę, błogosławię Was w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Dziękuję. Amen.